Patrz kolego, znalazłem starą tarczę hamulcową. Wydaje mi się, że to będzie adekwatne do poglądu twojego bębna, który chcesz pomalować. I zrobimy to w sposób taki domowy, amatorski. Nam potrzebne wiertareczka, ewentualnie szczotka i szczotka na wiertarkę. Oto szczoteczka. Całą przygodę zaczynamy od czyszczenia. Bierzemy szczotę. No, powiedzmy, że jest to w miarę oczyszczone. Wiadomo, że efekt będzie zależał od tego, ile czasu poświęcisz na czyszczenie, więc nie warto się jakoś tam mocno śpieszyć, ale że jeśli będzie to wyszlifowane, wyczyszczone na takim poziomie jak tutaj, będzie ok. Przejść do malowania, potrzebna będzie nam jakaś substancja, która odtłuści nam, że tak powiem, metal, więc ja wezmę akurat IP, ale może być to zmywacz silikonowy, brake cleaner, aceton, cokolwiek. Odtłuszczamy dosyć dokładnie, możemy nawet kilka razy. Aż odparuje i możemy zacząć malowanie. Ja użyję farby akurat tutaj K2. Nie jest to jakiś tam mega super produkt, ale do zastosowania amatorskiego śmiało, czy to bęben, czy zacisk, bez znaczenia, farba się nadaje. Lecimy cienkimi warstwami. Warto sobie też podsuszać w międzyczasie suszarką, czy to opalarką, żeby warstwa kontaktowa nam podeschła i lepiej złapała farba. Robimy z daleka wstępny natrysk, ja to nazywam pruszeniem. Nie maskuję reszty tarczy, bo ta tarcza jest w zasadzie na złom, więc jeśli ty będziesz sobie malować to na samochodzie, no to wiadomo, zamaskuj sobie wszystko co dookoła. Ja tą tarczę i tak wyrzucę, więc nie ma to dla mnie większego znaczenia. Podsuszymy i późniejsze warstwy możemy już malować z większą swobodą, bo farba będzie miała się czego chwytać. No i kolejna warstwa. Z początku nawet tą drugą warstwę ja pruszam, bo ta farba dosyć słabo kryje i lepiej to robić cienkimi warstwami, żeby nam się nie porobiły jakieś niechciane bąble. Dobra, drugą warstwę też podsuszymy.
Lecimy z trzecią warstwą. Z doświadczenia wiem, że jest to wystarczająca ostatnia warstwa w przypadku tego produktu. I zaraz będziecie mogli zobaczyć, jak to finalnie wyszło. Reszty tarczy nie maluję dookoła, no bo nie ma po co. Tak jak kolega chciał zobaczyć bęben, żeby był pomalowany, będzie miał chyba świetny pogląd. Suszymy i zaraz pokazuję finalny efekt. I sami zobaczcie. Tutaj mamy gotowy temat. Jak dla mnie wydaje mi się, że na taką typowo amatorszczyznę, którą możecie sobie zrobić w domu, wygląda to naprawdę fajnie. Ode mnie tyle. Miłego dzionka, kolego. Zadawaj częściej pytania z różnych dziedzin, na pewno będę odpowiadał. Trzymaj się, piąteczka, cześć.